O, piękny head. No przecież.
My weapon is eager to compete.
Giń. Co ty miałeś? Kij bojowy. Nic ciekawego. Czy to wszyscy? A, i już wiesz, nie chcę wspominać, jak ja bym się tu męczył z tą Lilianą. Przecież oni by się na nią rzucili od razu. Ja miałbym ją jeszcze ochronić. Kamienna skóra. Jagódki. Typowo. Nekromanci robią najlepsze jagódki. Sejwik. Jeszcze po drugiej stronie był jakiś pokój. O mój Boże, to jeszcze żyje. Mikstury, super, jagódki. A tutaj nic. W razie sejwik. Już powiedzcie, że to jest koniec tego poziomu. Sejwik. Sejwik. O Jezu. Nawet też uruchom portal za pomocą słowa mocy, które zostanie w dzienniku. Aha, czyli wróciliśmy do punktu wyjścia.
Ah, that's what Arantir's journal meant.
No i co? To Lilianę zostawiliśmy. Ekstra.
Mhm. A, tam muszę iść. Chyba. Tak jest. No kochani, to jest już chyba ostatni rozdział. Chyba tak, dziewiąty jest ostatni, Miasto w płomieniach. Wracamy do tego początkowego miasta Stonehelm, czy coś takiego. Kolejne odcinki, no w zasadzie ten ostatni rozdział zobaczycie w kolejnych odcinkach Zagrajmy, bo ja już mam nadzieję na serdecznie dosyć tej gry. Więc zapraszam wszystkich serdecznie, to jest Zagrajmy w Dark Messiah od RagnarokPL.
Aw, poor Lianna. It's just as well. She would have been shattered to see you come into your true power. It would almost have been worth keeping her alive just to see the expression on her face.
You're right. The skull is the only thing that matters now.
Such wisdom. We shall go far together, my love. Perhaps farther than you could with your father.
Dobra, zapraszam Was na kolejny part. Hejka! Witam wszystkich serdecznie, tutaj RagnarokPL. Wracamy po, no, dość długiej przerwie spowodowanej moim wyjazdem. Byłem na wakacjach nad morzem. Teraz jednak wracamy do przygód naszego Saretha. Jest już chyba już ostatni poziom, jeśli dobrze pamiętam. Więc zbliżamy się szybciutko do końca i bierzemy się za dwa nowe soczyste tytuły, które ustawiłem sobie na w zasadzie przed sobą na biurku, żeby działało jako swoista motywacja do dalszej gry i szybkiego przejścia Dark Messiah. Jest to Penumbra Czarna Plaga, którą <laughs> po prostu wiele osób nie może się doczekać. Z tego co czytałem, bardzo się z tego cieszę, że podobała wam się część pierwsza. I dokończymy na pewno tą sagę zaraz po Messiahu. Następnie jest jeszcze drugi tytuł, mianowicie Alien vs Predator 2 i uwaga, zdobyłem oryginał. <laughs> Tak, pożyczyłem od znajomego z innego miasta, mam oryginał i patrzyłem, działa na Windows 7, więc będzie możliwe nagrać z tego let's playa. Z tego się też bardzo cieszę i zachęcam was wszystkich do oglądania. Wszystko to będziemy robić po Dark Messiah. Dobra, na razie idziemy dalej. Już nie pamiętam, co ja tu miałem, więc tak pod jedynką mam chyba tą ognistą pułapkę.
Don't go out there! You'll leave the ghouls here! You'll get us both killed!
No dobra, ale ja muszę iść na górę.
Więc tak, pamiętam, że chyba zbieraliśmy, bo już nie grałem z ponad 2 tygodnie, no wiecie, trochę mogę wyjść z wprawy, więc moment.
Duncan.
This one is quite a survivor.
Finally! I was worried that the necromancers are done for you. They're all over the city.
You know a way to get through the battle to the necropolis?
Not me. My cousin Percy. He knows every inch of the tunnels and sewers under the city. I told him about you, in case something happens. Help me! Help me, please! Burn the city to the ground!
Potraktujemy go. Czemu ja nie czaruję?
Duncan!
Ah, well, he was quite a survivor.
Sareth do cholery. Sareth! O Jezu, coś się zaciął? Czemu nie czarujesz? No, wiecie co, to jest ciekawe. Czemu on nie czaruje? Aha, dobra, już chyba wiem. Coś zmieniłem w ustawieniach. Moment. Tak jest, atak. Przycisk mysz. Teraz będzie działać. No i akurat mam podbramkową sytuację. O, nawet wyszło fajnie. Dobra, więc mamy tak. Zmieniłem po prostu ustawienie klawisz przez przypadek przy zmianie quick save'a i innych rzeczy. Dobra, więc teraz powinno być znacznie lepiej. Musimy uważać, bo ta misja jest akurat dość trudna. No, ekstra. Od razu save'ik. Jeszcze nie wyszedłem z takiej wprawy. Całkiem nieźle idzie. O Jezu. O mój Boże. Oj. Dobra, quick save. No jak znaczy quick load. Strasznie ich tu dużo. No masz. O, ale jest genialny moment, wybrałem na save'a. Okej.
No, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Pod kraty, pod kraty. Bez tych krat ich nie pokonam. Jest ich za dużo w normalnej walce.